Witam wszystkich bardzo ciepło <clears throat> i serdecznie w ten zimowy poranek. Na wstępie chciałbym zaprosić do subskrybowania kanału, bo będzie się działo na kanale, bo będzie pełno sportowych informacji pogodowych. Zresztą <clears throat> dzisiaj wieczorem postaram się wrzucić wstępną prognozę na weekend, a główną prognozę albo w sobotę z rana, albo nie, w piątek wieczorem. Ładne weekend, jako na koniec weekendu. I przepraszam, ale miałem lekcję, więc nie mogłem szybciej nagrywać. Jest mój kanał. <clears throat> Zachęcam do oglądania, dawania łapek w górę, w dół też możecie, jak chcecie, obojętne mi to. Zachęcam do nagrywania i pozdrawiam wszystkich. <clears throat> Dziwna sytuacja w zawodach w Willingen, bo piszcie w komentarzach, jak to się miewa do Norwegów. Czy to oficjalne jest to, że Norwegia zamyka od jutra rana granice i Norwegowie nie przylecą do Willingen? I innych zawodów, bo prawdopodobnie zamkną granicę. Piszcie na ile oni tam zamykają granice. Pozdrawiam wszystkich, którzy mnie oglądają w Polsce, jak i za granicą. <clears throat> Dziwna sytuacja. Piszcie, co tam się dzieje z Norwegami, czy oni wystąpią w Willingen, <clears throat> czy nie. To jest dziwna sytuacja w kadrze Słowenii, bo prawdopodobnie żaden z braci Prevców nie wystartuje, bo u Cene Prevca podobno wykryto koronawirusa. Więc nie wiadomo, jak to się miewa, czy oni wystartują, czy oni nie wystartują. Podobnie było w turnieju czterech skoczni z Polakami, ale wiemy, jak to się zakończyło i wiemy, jak to się skończył turniej czterech skoczni. Piszcie w komentarzach, czy Norwegowie powinni przyjeżdżać do Willingen, czy też nie. I piszcie, czy mają szansę wystąpić w Mistrzostwach Świata na narciarstwie klasycznym, bo prawdopodobnie oni tam zamykają granice od 3 do 5 tygodni, ale jeśli się mylę, to mnie poprawcie. Również u nas w Polsce nie będzie praktycznie żadnych zmian. Jedna zmiana to jest taka, że od początku lutego otwierają galerie handlowe. Prawdopodobnie powrót do nauki będzie za około 2 do 4 tygodni, ale to jest tylko wszystko nieoficjalne jeszcze. I prawdopodobnie też baseny zostaną otwarte w okresie kwiecień-czerwiec dopiero. To też nieoficjalne. Będzie coś oficjalnego, no to z chęcią wam opowiem.
<clears throat> Mnie coś ciekawego o sporcie to także opowiem. Zachęcam do subskrybowania kanału oraz właściwie tak. <clears throat> Piszcie, czy w obecnym schemacie powinien odbyć się także turniej nordycki Raw Air po Mistrzostwach Świata, bo on też jest niepewny. Ale niestety prawdopodobnie nie da się wrzucić za to żadnych konkursów, bo Polska już wyczerpała limit. A, ze skokowych wieści Rasnov dostał zielone światło, czyli prawdopodobnie ujrzymy skoki narciarskie w Rumunii w tym roku jeszcze. Piszcie to wasze top 10, które miejsca zajmą nasi w Willingen oraz top 10 Willingen Six. Do zobaczenia. Cześć. Więcej informacji, jak coś będzie ciekawego. Cześć.